Największymi wyzwaniami to jest nadążanie za zagrożeniami, które obecnie pojawiają się na rynku. One z reguły nie są nowymi zagrożeniami. To są zagrożenia, które i incydenty, które już występowały w przeszłości, natomiast one przybierają znacznie dokładniejszą, bardziej nastawioną na wyłudzenie informacji formę. Na przykład phishingi, maile phishingowe są już tak bardzo, bardzo podobne do tego, jakie my wysyłamy informacje mailem, że trudno tak naprawdę obecnie rozróżnić i w łatwy sposób wyróżnić to, czy to rzeczywiście rozpoznać, czy to jest phishing, czy nie phishing. I ja myślę, że to jest bardzo dużym wyzwaniem, żebyśmy po prostu nadążali nad tym. I druga sprawa to jest związana również z tym, czyli wykorzystywanie narzędzi, które mamy, machine learning, czyli wykorzystywanie inteligencji, powiedzmy, nie lubię tego słowa, ale narzędzi, które pozwalają nam wspomóc analizę tych zdarzeń, żebyśmy wyprzedzali te ataki. Kolejna rzecz, okazało się, że wcale machine learning nie zastąpi nam człowieka, wręcz ostatnie sytuacje, zdarzenia pokazują nam, że jednak ten człowiek i ta analityka ludzka jest bardzo, bardzo potrzebna, więc tutaj znowu pojawia się wyzwanie, żebyśmy zdobywali tych specjalistów i myślę, że to nie jest tylko wyzwanie dla obszaru finansowego, ale również dla obszaru ogólnie cyber security, bo tych osób na rynku jest mało w stosunku do zapotrzebowania. No i kolejnym gdzieś tam wyzwaniem, myślę, są regulacje, które gdzieś na poziomie Unii Europejskiej powstają, a później będą zaimplementowane tutaj na obszar Polski. I to też będzie pewnie dla instytucji finansowych i nie tylko, bo troszeczkę szerzej one wtedy będą szły w porównaniu do tego, co było do tej pory. To też będzie wyzwaniem dla banków i dla instytucji finansowych. Agenda jest bardzo ciekawa, prelegenci są zacni. Bardzo się cieszę, że są zapraszane osoby nie tylko z obszarów finansowych, ale również na przykład dostawców telefonii mobilnych albo też dostawców w ogóle rozwiązań, bo taka różnorodna perspektywa da słuchaczom i daje słuchaczom dużo lepsze zrozumienie tematów i pokazuje tak naprawdę cały zakres tematyczny. Na przykład w kontekście cyberzagrożeń mamy różne perspektywy i możemy się tymi informacjami wymieniać.